Dawaj, Mario.
Uff.
To jest kolejny odcinek.
No nie, bo <laughs> musiałem się wyładować kontroler.
Piesku.
Uuu, sam początek się zbawię, ale dobrze.
Jak pamiętacie, wszyscy zostali tepnięci. O nie! O nie!
O nie.
Zrobi! Wiecie, co chciał, żeby zrobił?
Cała gra się zaraz zmieni.
Ja bym chciał, żeby
Wśród akcji.
Jeżeli ci wszystkie gwiazdki dostanę.
Tak, dawaj. Ja zamienię się gwiazdkami.
O nie.
Aha. Dziękuję. <laughs>
Nie!
To nie było specjalnie, ja chciałem zrobić gwiazdki.
Mario powiedział, masz tą wygrać.
Ale ja tego nie chciałem, to akurat nie było specjalnie.
Kolejne dziewięć coinów straciłem. Mam czterdzieści coinów straciłem.
A to, ale to naprawdę nie było specjalnie, to randomowo zrobiłem.
czterdzieści coinów straciłem. W kilka minut.
Przecież
czterdzieści minut. czterdzieści.
Tomek, przestań płakać.
syna Yoshi. On płacze.
Ale to się traci kasę!
O nie!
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 Czemu tyle minikierek jest?
Jedną kasę straciłem, to była
Tak, tak.
Tak, tak, nie!
A ja sobie
Wygraj mu to, bo mnie boli palec.
Ja będę...
A ja gdzieś raz.
Ej, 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 to, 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 to,
Tomek, jaki dobry jesteś.
jaki dobry. Ej, jaki dobry on jest w tą grę.
To by przegrał.
Yoshi Panato.
Chyba, chyba jednak jest zadowolony. On ma taką minę, trochę zadowolonkę, a i trochę smutnego.
Jak on
Zobaczcie na niego twarz.
teraz jest naprawdę zadowolony. Nie straci kasy.
Ja i tak nie...
O,
O, no, bo on mnie przegoni.
jest tak blisko. Kaczor Donald.
To.
Nie, znowu minikierka. To się nigdy nie skończy. Dawaj, chłopcie, nie ma czasu, wciskaj.
Ale zmęczony się go.
O, ja ci to zrobię. Spróbuję albo raczej.
Co Kaczor Donald myśli o
O, super.
O, udało się. <laughs>
Tylko mi na samym początku źle poszło. Hubert, masz kontroler. Bo gdzie poszłeś?
Nie wygramy.
Co się stało?
Uciekł do łóżka! Nie, to jest, to jest zła wiadomość!
To, to to tyka kaple, to to tyka kaple. Wojtek, ty to tykasz kaple?
No, nie, ja tylko tutaj byłem.
Nie, Wojtek. To. Nie. Kto to tykał kaplem, no?
Ja, ja tylko tutaj byłem. Bo to potem się włączyło i to dopiero patrzyłem, co się stało. Ale jaka gra jest.
Co się stało?
Nie, nie, ja się nie ruszałem, nagle to się stało i, i tylko to, wtedy zbiłam kabel.
O, jest ekran.
O, jest. Ej, chodźcie.
Tomek, chodź. Nie, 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 nie.
E, zgasi światło, bo jest jasno.
Ja nosiła butelka cały czas. Oddawajcie mi coiny, no.
U.
O, moje coiny, nie.
A ja sobie <laughs> nie umiał. On głową to uderzy i nie trafi.
To jest czternaście i
Wow, sześćdziesiąt cztery.
O nie, on mnie przegoni, nie! Nie, nie, nie. Przegraj się. Ja w ciężko walczę jak bohater.
I...
Nie! Nie!
A.
Otwieram.
To nie ma sensu.
Mm, nie, nie.
Da, możesz się tepnąć.
A czerwone! Czerwone!
To co przez otwiera te drzwi?
Oj, Tomek. Tomek.
Ale przestań grozić tym.
Tak.
Nie tam do tej panny.
Straciłem kasę, je.
Ej, Luzi. Luzi, start.
Jeśli otworzę drzwi, to sobie
O.
Tak. Pierwszej kompletnie, tak. Walczycie teraz o gwiazdki.
Ała! Moja noga!
Walczycie o gwiazdki.
Ała! Nie, tylko jak nogę! Ała!
Tomek!
Zamknij mordę.
Czy wy słyszycie, jaki Tomek jest dziwny?
No, słyszycie go?
To jest najdziwniejszy.
Stworzenia na świecie.
No, to jest silniejszy.
On nie, ja nic nie robię.
Każdy tam się z kolegami, a on na nas
Nie skacz
On, on z kolegami by tak nikt nie.
Wygrałem Mira. No.
Tylko się śmiechu.
No. Ja krzyczałem też.
U nas chyba nie wytnie.
Ej, rób to, Bobasie.
I ty się śmiech, nie, nie robię.
Rób, Bobasie, no, za Bobas. Dobra, to ja też nie chcę.
Ja chcę postać pieniądze, chcę to wygrać.
Ja i tak to wytnę.
Jeszcze raz chociaż.
A może dla, dla to, dla Luiziego dasz. On chce.
Ja to nie wygrałem.
O nie! Nie! Ten trik zrobić na deskorolce. Moja kasa, nie.
Może to wygram. Może to wygram.
Jaki głupek.
Może nie wygram.
Ciekawe, kiedy ty przegrasz. Ej, właśnie ile ja mam kasy?
O nie,
sto.
No.
Mario. Muszę go powstrzymać.
Nie wiem, się.
To jest zbyt niebezpieczne.
Kasę mam. Nie wiem.
Już nie macie mieć osiem.
A ja mam czterdzieści, ja A ty masz dwie?
Chyba bo chyba się... Yoshi, nie! Nie zabieraj mi kasy!
O, nie.
O, nie, nie ze mną!
Nie ze mną.
Nie ze mną!
Nie.
O, dzięki! Zeszyłeś kasę.
Przegrałem właśnie.
Hej, ja się...
Mam szansę, ja!
A ja nie wygrałam, nienawidzę wygrać.
Ja właśnie przegrałem.
Nie! O, głupi Mario wygrał!
No wiecie, ani razu w tej serii nie wygrałem. Chyba jest ostatni odcinek.
Ja właśnie przegrałem.
Bo chyba jest ostatni odcinek w tej serii.
U dziesięć dostałeś.
Chyba jest ostatni odcinek w tej serii.
Nie, i se, i se będzie, wiesz, jedna bonusowa mapa będzie.
To już.
A spróbuję, no, ale się po prostu nie uda.
Albo Yoshi.
Yoshi ma jedną darmową gwiazdkę do zabrania.
O!
To dwa może.
O nie, on mi zabierze.
Tak, zrób zamianę gwiazd.
Nie, tylko nie ze mną. On zrobi ze mną zamianę gwiazd.
Albo niech Mario ci da dużą gwiazdkę.
O nie.
A, najgorsze wybrałeś.
Ale tylko nie ja.
Gwiazdki miałeś. Jeszcze się zabiłeś.
O!
Mówiłem gwiazdki.
Idę na to zaskoczyć. No i
Mówiłem gwiazdki.
Ej, was...
wiem, udało się.
O nie! On będzie miał...
Ej, ej, to jest dobre nawet.
No właśnie, on te...
Mario nie będzie mieć teraz gwiazdki kasy.
O nie. Ała, moje uszy!
Tomek. Wiesz jak to boli. Ja zaraz ci krzyknę do ucha, zobaczysz.
No i takie aż krzyknę ci. To idę sobie
No ej, Jezus, jestem trzy, to ich to jestem... Ej, zobacz co masz. I nas wyciągał z dupy.
O, się, ale słyszałem to!
Nie, on mi zabierze.
O, powiesz Mariowi. Najbogatszym już.
Rób to. No rób to. Zmarnujesz czas.
Karta czy jest.
Please, no.
Dobra, tak się już. Naciskaj, naciskaj, naciskaj. Cały czas, naciskaj, naciskaj.
Wiesz jaki... Ja tak naciskam.
Tomek, co ty tak? Łapy.
<laughs>
Właśnie.
Łapy.
Wygrać.
Właśnie, jest to wygrać.
Teraz Mario idzie. Och, tak!
No co jest? Ja mam takiego niefarta, tylko jeden dostaję.
Tak! Mario jednak nie.
Ja muszę to wygrać.
Dawaj Yoshi, kapierz gwiazdkę.
Ja, ja, ja to nie wygram.
Jak chcę wygrać.
Tylko, że teraz się teamują.
Donkey Kong, kapierz im gwiazdki. Okej.
No ale dlaczego wszyscy sobie współpracują, a wszyscy dla mnie? To jest tutaj teraz wygrywasz prawie.
Okay. Sam.
Na pewno. O.
Wiecie, co ja muszę zrobić.
O nie, on zrobi zamianę gwiazdek ze mną, nie.
Same na gwiazdek nic nie...
Kimś. Ale ktoś ze mną zrobi zamianę gwiazdek. Ja będę i, i na przykład będzie Luigi.
Nie! Nie!
A tak!
Nie!
I jestem ostatni, no świetnie. Zabrałem mi dużo.
Uuu.
Fuck this game!
Zabrałem mi dużo pieniążków.
Jest!
Nigdy nie ma. I jeszcze jestem ostatni.
Fuck this game, bro.
Mam mało pieniążków i jestem ostatni, no świetnie.
Ja chciałem, żeby Luigi dostał wszystkie gwiazdki.
Uuu, to jest prawie w stanie... Właśnie co?
No dawaj Luigi, idź. Nie!
Nie, e, już nie ma się szans.
Tak wiecie, zrobi.
No i wyłączył sobie.
Wiecie o tym?
Ale mogliście, jeszcze była taka mała szansa, żeby, żeby mi zabrał kasę. Że i gwiazdkę. Albo kasę.
Ja nie wiem, kto wygrał.
Też nie wiem.
Yoshi ma najwięcej kasy, Luigi ma najwięcej znaków zapytania.
Trzy miał trzy.
Ja mam chyba minigierki.
To ja wygram.
Powinien
Czemu ja musiałem Yoshiemu dać mini? Chciałem, żeby Luigi dostał.
By było nawet lepsze. Ej, do... Ej, którym to się robi? A tak.
Ja uciekam. Nie zostaw mnie.
Nie, wszystkich zabił.
Ojej.
To są najwięcej coinów na sam koniec.
I Mario właśnie wygrał tą.
Tam są najwięcej pieniążków.
To strasznie dużo.
Uzesna się.
Dobra, on nie może mieć sto dwadzieścia osiem.
Na pola, wystarczy kilka
On inaczej wygra na sto procent. Nie może wygrać. Może.
O nie.
O, to, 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 to wejdzie dwa.
Obojętnie to nie. To ostatnia. Hmm.
Może pójść do grzyba. Albo bo to czerwone.
Patrz. Ale zrobię to.
Jeśli przegrać, to wstyd. Ty mogłeś chyba znak zapytania.
To było Pikachu. Poczekacie na mnie?
Ostatnia minigier.
O nie.
Znów to samo gówno. Dobra, tym razem nie przegram. Mogę przegrać.
O nie. Poczekajmy na Huberta.
Robię pauzę.
Dobra. O nie, wy się teamujecie, widziałem! Mówiłem, że wy się teamujecie, a wy mówicie, że nie, my tylko się nie teamujemy.
Dałem jeszcze mu dwie.
Mówiłem, więc nie zabijam Wojtek.
Ja, ja dałem jeszcze mu dwie.
Więc podaję ci, nie zabijam za to.
<laughs>
Ja muszę, bo i tak to przegrał.
Wygrać. Ta roślina i tak szybko idzie.
Może to robię. Ja się nie wygrałem, no sobie
Mm. Mm. Uh.
nie będzie.
Tylko nie podawaj się, no.
A.
Ale nie mów mu, ej, cheater! On sobie mówi, z drzewą mu jeszcze mówił.
Yeah. Fuck you,
No i tak, co zasługuje? Mam pieniążków.
Jest.
To co dałem, co straciłem.
O, ale i tak nie mam pieniążków.
Dobra, to Mario był. Yoshi miał na więcej kasy, interesujące.
No.
Nie.
Tak! Wygrałem!
Hmm. Ale...
Teraz ludzi najwięcej znaków zapytania.
Mario wygrał najwięcej minigier.
Ale co ty robisz, on się został wystrzelony.
Luigi.
Kasia, wirus biedny.
Ja ostatni.
Nie, jestem trzeci. Ja mam chyba dwa albo trzy gwiazdki.
Jej, wygrałem!
E, na twojej stronie się podniosłem.
Uuu, ja, ja myślałam, że dziś Donkey Kong wygra.
Dobra, ja i tak.
Strasznie.
Dobra.
Niestety, ani raz na razie nie wygrał.
Ja i tak bym nie wygrał.
Ale ona nie ma osób, bo nie mam się osób.
Ej, wszyscy jesteśmy. Luigi spokój. Nie.
Ej, wy mieliście po trzy, a ja miałam pięć. Takie...
O.
Ja miałem sto, a Mario miał sto dziewięć. O! <laughs> Sześć czerwonych miałem.
A ja jedno.
Mam zero czerwonej.
piętnaście minigierek było.
Czemu się nie zamknął?
Kto otworzył drzwi?
Ale...
Ty.
O, patrzcie co robimy.
Nie uderzysz, to ty.
To ja, okej?
Nice.
Okay? Nice.
Żeby zdobyć tą mapę to gwiazdek.
Ale zamknął, nie da zrobić.
I sto jeden! A nie.
Nie, bo to, to jest maksimum.
Nie, bo to jest
To jest słabo. Tak. To się klasek, uhu.
sto milionów. Heh. Zabijaj nas. Panko.
To.
Tylko jest zima tutaj, jest zima.
Że wpadają do gwiazdki. Dobra.
No jakby była zima, nie wiem dlaczego.
To wpadają na laboratorium gwiazdki.
Jak
Robi tylko. Ja muszę z nimi robić, że nie możemy tak.
ten.
To wszystkie gwiazdki.
O, super mega gwiazdka.
One to zabrał gwiazdki! Tylko jest dwa!
O.
Uuu.
Tak, to jest większa.
<laughs> Mario Party Stuff.
Napisy końcowe?
E, nie musisz to napisać końcowe, tylko nam to zrobili oczywiście. Miałem sobie się jakaś nowa mapa.
Mario!
Muszę odcinek.
Co myśleliście o tym?
Ona jest um, bardzo fajna. Ej, ale chyba jest będzie jedna jakaś bonusowa mapa.
Ja tylko raz, wiecie czemu? Ja raz nie wygrałem.
No to wygrałem, wiecie czemu? Bo chłop nie wygrał ani razu.
Kupię ekranie, napiszę jej.
<laughs> Ani razu nie wygrał.
Mario Party jeden chyba najgorszy Mario Party.
Ale jak wygram, to ja będę ją lubiła, no bo ani razu nie wygram od dawna. Na odcinkach nie wygrałam ani razu.
Może zrobimy tak, że to będzie ostatni odcinek, a teraz robimy napisy końcowe. To jest tak. Ostatnie co. Tamta bonusowa mapa jest super. Zrobimy cztery odcinki.
A z tego, a z, jakby się wszystkie te odcinki połączyło, to będzie jeden, będzie jedenaście albo piętnaście.
To stworzyło Jaskę.
Yoshi wygrał trzy razy. Mario trzy razy. Ja wygrałem dwa razy.
Ja zero.
Ja.
Hm.
Będę sobie razem tylko trzy, trzy, jeden raz.
A Wario raz wygrał, Wario.
Będzie trzy, trzy, trzy. A ja będę miał zero.
Mario ukośnik Yoshi. <laughs> Tomek wygrał trzy razy.
Chyba. Wow! Ty jesteś Mario.
Tak.
Ale o, ja się mówiliśmy, kiedy ty jest to wyszło na dołka. O!
Jak kiedyś będziemy grać Mario Party dwa, to na pewno wyjdzie.
Wow.
To jest o wiele lepsze. Tak, takich rzeczy, że o, gwiazdka jest kilometr stąd, nagle jej nie ma. O, gwiazdka jest tutaj, a tu jest Bowser, o, o. O nie, what the fuck? Co to był?
Ten grubas.
Taki grubas.
Nie ze sklepu. Nie ze sklepu, z banku. O, fuck!
Drugi.
Jeszcze kto to będzie? A, ten.
Uuu. Ty już ich nie zobaczymy. Jej!
<laughs>
Hurra!
Co się no, musimy na kursie będziemy mieć
A to jest ta wiedźma.
Tego nawet nie muszę patrzeć. Dziwny jakiś jest.
Jeszcze ktoś będzie?
Taki, to jest taki murzyn. Jest?
Etika.
Ty jesteś jakiś.
<laughs> Kumba.
Ajajaj.
Dobra się to jakiś tej...
Ogień, chyba się chyba ogień powinien się, a może? Ogień.
Niam, niam, niam.
Kupa czupa, a kupa czupa.
Ten ogień powinien być może ogień.
Jeszcze kto będzie?
<laughs> Zapłać mi pieniążek, żebyś na drugą stronę. Nie. Ten frajer.
Momo.
Jak ona żyje? No pewnie sobie umiera, on umiera, bo...
No.
Zła, o nie, ja go nienawidzę. I szybko. O nie, dec.
O, super, czerwony.
Fajnie, krew Wojtka.
Albo twoja.
Dziękowania. A. Ma minionków?
A żółw był czy nie?
Kupa czupa. Nie.
Jeszcze ten.
Wynocha.
Ten kupi.
Nienawidzę go.
Jeszcze ten robot.
Użyliśmy go.
No raz dla mnie.
Nawet to było. Donkey Kong był uwięziony.
Na końcu.
A to chmura z Mario.
Kiera na chmur.
O.
To nic nie robiła.
W pierwszej planszy.
Na tym początku.
A.
Ej, ale chyba jeszcze będzie Bowser, chyba jeszcze będzie.
Tańczy. Tań.
I teraz będzie Bowser. A nie, ten.
Nie,
Nie wiem, gdzie on był, nie wiem.
Tak był. Bo był, pamiętam. A pamiętam, był z...
no, on był w pierwszej planszy.
No, kiedy on...
Spadaliśmy.
No.
A.
Mariusz.
No.
Nie wiem, chyba powinien być...
Cała rodzina. O, cześć Bowser, kocham cię.
Nie czuł.
We are superstar!
Nie ma tych w sklepie, nie ma tych w sklepie. Czyli... Nie, do tego.
Bo to pewnie z kupy wyszli.
Ale czemu Bowser był z nami? On przed...
Właśnie.
No i jesteśmy tutaj.
A w ogóle są nowe rzeczy do kupienia w sklepie?
Ja taki Konga! Takiego się tak modlił, widzieliście, tak?
No.
I on się modlił.
Co?
Odpowiem na twoje pytanie.
U.
Nie ma tucha, nie ma kupa.
Były już napisy końcowe.
Nie ma tucha, elo. Nie ma żółwia. Kupię go. Daję kasę wszystko. Kupa czupa. To wszystko było.
A tam w banku nic nie ma?
Może założyć.
Raczej nie.
I tylko sto gwiazdek.
Mm, mm, mm.
Wow, jesteś... I tak wygląda.
A, a napisy końcowe? Co już były?
O, to są te same napisy.
A.
Dobra. No koniec serii. Koniec serii.
No chyba, że ktoś będzie grał na tratwie, ale raczej nie.
Koniec.
Raczej nie. To są te same minigierki.
Do widzenia, ja już idę do, do papa.
No.
Do widzenia.
Do zobaczenia to jakiejś serii.
Do widzenia, to do serii mojej, to jest
No, jeszcze będzie jedna mapa.
Chyba będzie jeszcze jedna mapa i tak. Nie, nie będzie.
To, to wcześniej rzucę. To jaka będzie następna seria?
Że nie ma, o czym gadacie?
Zaczyna się na M. Powiem. Dobra.
Minecraft.
Do następnego, do następnej serii.
Powiedział.
Bo my to Minecraft.
Halo. Pożegnajcie się.
Pa, pa! Pa.